Cześć, na dzisiaj przygotowałam dla Was naprawdę szybki, prosty w wykonaniu makijaż. Taki bardzo delikatny, do którego zainspirowały mnie nowe perfumy, flakon i zapach Dream. Przepięknie pachnie, bardzo delikatnie, bardzo subtelnie, dlatego też bardzo chciałam stworzyć dla Was taki makijaż. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak go wykonać, zapraszam do oglądania dalej. Jak widzicie, makijaż twarzy mam już gotowy. Taki filmik z podstawowym moim makijażem, przygotowaniem do makijażu jest już na tym kanale, więc odsyłam Was do niego. Linka znajdziecie w opisie pod spodem. A ja przechodzę do makijażu oczu. Najpierw nakładam bazę pod cienie. Następnie czarnym eyelinerem, jest to eyeliner Super Shock odcień Blackened Metal. Rysuję kreskę wzdłuż linii rzęs i delikatnie ją rozcieram. Taki trik sprawi, że nasze rzęsy będą się wydawać o wiele bardziej gęste. Teraz czas na cieniowanie. Makijaż wykonam tylko jedną paletką, jest to paletka poczwórnych cieni Berry Love. Cień numer 1 nakładam w wewnętrznym kąciku oka oraz na łuk brwiowy. Cień nakładam również w wewnętrznym kąciku na dolnej powiece. Następnie cień numer 2, czyli ten różowy odcień, nakładam na praktycznie całą powiekę, ale zaczynam od środka oka, kierując się do kącika zewnętrznego. A teraz najciemniejszy kolor, czyli numer 4 i podkreślam nim załamanie powieki oraz zewnętrzny kącik oka. Ostatni krok makijażu oczu to tuszowanie rzęs. Sięgam po tusz Big False Lash i mocno tuszuję rzęsy. Bardzo delikatny akcent nakładam również na usta i będzie to pomadka, nowa pomadka matowa serii True Color w odcieniu Posh Petal. I makijaż gotowy, jak widzicie, jest naprawdę szybki w wykonaniu i do tego bardzo subtelny, bardzo delikatny. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał. Jeżeli tak, kciuki w górę i zapraszam Was na nasz kanał do obejrzenia pozostałych filmików oraz do subskrybowania naszego kanału. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!